Ósma edycja Częstochowskich Dni Fantastyki i jednocześnie troszkę nowe otwarcie, bo wróciliśmy do miejsca, gdzie wszystko się zaczęło, czyli na Biznes Centrum Częstochowskie, już w większym i szerszym formacie niż były to pierwsze edycje. Lucky Saloon, lokal, który jest naszym gospodarzem tej edycji, ale również rozszerzyliśmy formułę o namiot z grami elektronicznymi, grami bitewnymi, jest strefa wystawców, patio. Program jest rekordowo duży, dlatego też wystartowaliśmy wcześniej niż zwykle. Były warsztaty, odbyły się warsztaty z malowania figurek, turnieje w gry elektroniczne, turnieje w gry planszowe i karciane, cała seria prelekcji, spotkań autorskich z naszymi gośćmi. No myślę, że nie zabrakło atrakcji. Staramy się, żeby na każdej edycji ściągnąć gości z różnych, z różnych sfer fantastyki, popkultury, żeby ten program był jak najbardziej różnorodny. Z każdą edycją frekwencja rośnie, więc wiem, że ludzie przyjeżdżają nie tylko z Częstochowy i okolic, ale też z innych województw, z innych regionów, więc wydaje mi się, że jest to wydarzenie, które na stało, na stałe wpisało się w konwentową mapę kraju.